Witam, witam akwaryści, Aquapasja z tej strony. I jak dajecie radę w te upały? U mnie, jak widzicie, temperatura od wczoraj wynosi 29 stopni i na szczęście nie rośnie. Więc mam nadzieję, że już w górę nie pójdzie, tylko w dół. Zobaczymy, jak to będzie z tą naszą pogodą. Cóż w akwarium? W akwarium bez większych zmian. Krewetki się mnożą, rybki pływają. Najwięcej radochy sprawiają mi moje badiski. Tutaj mamy samczyka. Samiczki gdzieś się pochowały. Rybki świetne, naprawdę świetne. Zacząłem karmić je za radą jednego ze znajomych akwarystów mrożonym wodzieniem. Jedzą go bardzo, bardzo chętnie. I już wiem, że z głodu mi nie zejdą, co mnie bardzo cieszy. Kapitalne rybki, bardzo ładne. Świetnie się je obserwuje. Z galaksy się dogadują. Na tej zasadzie, że jedne drugim nie wchodzą w drogę. I to mnie bardzo cieszy. Roślinki, jak widzicie, mają się całkiem nieźle. Tutaj te odwapnienie na mojej pięknej kryptokorynie powoli, powoli ustępuje. Mały anubias wypuszcza świeże listki. Tutaj alternatea coraz ładniejsza się robi. O, widzicie tą małą roślinkę? To jest odmiana żabienicy o takich sercowatych, czerwonych liściach. Przeniosłem ją z mojego parapeciaka do głównego akwarium, ponieważ wydaje mi się, że na tyle już podrosła, że tutaj sobie poradzi. Trochę za głęboko jest wsadzona, muszę ją poprawić, ale myślę, że tutaj powinna dać radę. Druga żabienica obok też co chwilkę jakiś listek wypuszcza. Mech się ma świetnie. Tak samo roślinki na planie trzecim. Bakopa rośnie bardzo ładnie. Żabienica też. Jej mankamentem i tym, co jej doskwiera, to glon, ale na świeżych liściach już go nie ma. Tutaj widzicie z tyłu pojawiła się samiczka badisa. One raczej są w ukryciu. Pojawia się na pierwszym planie samiec. Ten większy, jak i ten mniejszy. Ten mniejszy lubi być tutaj w pobliżu glonu i w pobliżu mchu, przepraszam. I tutaj żeruje, wyjadając małe krewetki z tego mchu.
Więc tak się ma moje akwarium w te tropikalne upały. Wszystko na razie się jakoś trzyma. Oby było tak dalej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.